Wiem, że wszyscy na to czekacie.
Kanale. Ja jestem Weronika i w dzisiejszym odcinku jestem razem z Marcinem Dubielem. Dzisiaj przepytam Marcina o wszystko, a tak naprawdę wykorzystam pytania, które Wy zadawaliście na moim Instagramie, dokończając zdanie, czy to prawda, że. I teraz Marcin, czy to prawda, że? Zacznijmy sobie tak na spokojnie. Czy to prawda, że masz tatuaż w miejscu intymnym?
Możesz napisać Jeżo tytuł Stream pożegnalno-imieninowy.
Nie?
<laughs> No, nie wiem, skąd jakaś dziewczyna miała takie info, ale już po prostu, wiesz, chciałem to wyjaśnić.
Nie. <laughs> Nie.
Widziałam też, że zrobiłeś nowe tatuaże. Jakbyś mógł zliczyć, ile masz teraz dziarek, bo widziałam, że właśnie ta róża jest nowa.
Ojej.
Głośnie?
Koło 12?
Oczywiście.
O kurde, a co masz na ręce? Tego chyba nie widziałam.
A to jest...
Nie, to tam, co odwinąłeś. Coś nowego? Pokazywałeś to? Pokazywałeś.
Tutaj mam niedźwiedzia. Generalnie symbolika tego jest taka, że ja się trochę czuję jak ten niedźwiedź w tym cyrku zwanym internetem.
O, dobrze, dobrze zrobiłeś, Jeżo.
Wielbłąda, tu małego księcia, trochę tego jest.
Dobry tytuł.
Czyli podchodzisz w sumie do tych tatuaży trochę tak personalnie, ale mimo wszystko
Może być, no.
Tak, staram się robić tak, żeby wszystko miało swoje znaczenie, ale w sumie nie wszystko ma. Tak jak na przykład ostatnio zrobiłem sobie taką kreskę przez środek pleców, bo nie wiem, lubię symetrię, po prostu jakoś tak stwierdziłem, że estetycznie i ładnie mi to będzie wyglądało i na starość będę widział, że mam skoliozę.
Wspaniały.
<laughs> mocne.
<laughs>
Dobra, to fajne. Czy ty właśnie też czujesz się trochę manipulowany w świecie internetu?
Wspaniały.
No niewątpliwie jest tak, że w tym świecie łatwo jest być zmanipulowanym i łatwo jest manipulować. Choć to też zależy na pewno od człowieka. Całe życie wychowywałem się tak, a nie inaczej i bardzo blisko mi było do manipulowania. Gdzieś tam po jakichś tam prywatnych historiach mojej rodziny miałem tak, że to był taki mój mechanizm obronny, ale z czasem w sumie doszedłem do wniosku, że to nie jest potrzebne i staram się w ogóle tego nie wykorzystywać.
Mimo wszystko mógłbyś siebie nazwać takim dinozaurem już na scenie YouTube'a, czy jednak jeszcze odświeżasz cały czas swój
Ale że Damian na trzecim poziomie masz suba?
Ja właśnie ostatnio o tym myślałem.
content? Bo wróciłeś do pranków.
Doszedłem do wniosku, że ja naprawdę robię się powoli dinozaurem w świecie internetu. W sensie ja jak na przykład zaczynałem, no to gdzieś tam Stewart już działał ze 2, 3, chyba 4 lata. Ci wszyscy starsi youtuberzy istnieli i ja się zawsze czułem tak świeżo i nowo, ale na tą chwilę, no mimo wszystko działam już 6 lat i nie wiem, tak, no ale
Długo.
Dziękuję, Damian.
cieszę się, że mi się udaje przedłużać, bo to jest moje pierwsze 5 minut to miałem, nie wiem, może w 2015 roku.
Dziękuję.
Więc cieszę się, że gdzieś tam udało mi się z tego zrobić 10, 15 i trochę, i myślę, że nawet 20.
Trochę więcej czasu, dokładnie.
No to też na pewno nie jest coś, co chciałbym robić całe życie. Mam parę ambitnych planów, też teraz jakoś w ogóle mi się ostatnio głowa otworzyła.
To dobrze.
Powiew świeżości.
Wiesz, może to też ten znak, że dojrzewasz, że już chcesz czegoś więcej, że może wiesz, czego chcesz.
Może tak, może w tym kierunku to zmierza.
A wiesz, czego chcesz?
Wiem, czego chcę.
Czy to prawda w takim razie, że chciałbyś być z Lexy?
<laughs> Czy chciałbym, w sensie, bo to jest też pytanie.
<clears throat> Oj, oj, oj. Ojej, zepsułam. O Jezu. Z tą młodzieżą naprawdę muszę im pomóc, wiecie? Ja naprawdę muszę im pomóc. O, dobrze. Ja myślę, że tak będzie idealnie. Tylko muszę dobrze siedzieć. O. Tak! Czekaj, gdzie ta Wersow jest? Tak, chciałbym być z Lexy. Bardzo mi się podoba, ukrywamy to. Póki co, chociaż i tak wszyscy wiedzą i cały czas o tym mówimy i udajemy, że nie, ale tak naprawdę tak. I tak, chciałbym z nią być, ale nie będę mówił w tym odcinku, bo sam niedługo zrobię odcinek. Tak, jesteśmy parą. Następne pytanie? Ja naprawdę muszę tej młodzieży pomagać. Ja naprawdę muszę tej młodzieży... Ojej, ojej, tak już zostanie. Ja muszę tej młodzieży po prostu pomagać. Tak, muszę. No. No i dobrze, niech ludzie sobie będą szczęśliwi. A co? A co? Jakiś problem macie? No. Niech sobie będą szczęśliwi ludzie. Szczęśliwy człowiek to, wiesz, to dobry człowiek. Nieszczęśliwy to tak często jest zły. Niemiły i w ogóle. A szczęśliwy to zawsze jest dobry. Szczęśliwy człowiek to dobry człowiek. No. Dobrze. Oj, oglądajmy już, bo naprawdę z tą młodzieżą. Co nie wolno, co nie wolno. Oj, dobrze, oglądamy.
Sformułowane w taki, czy chciałbym, czy jestem, w różnych pytaniach to, w różnych
Tak, czy chciałbyś?
Tak.
To może
formach to pytanie się pojawia i no oczywiście byłem pewny, że to pytanie tutaj padnie i zastanawiałem się, co odpowiedzieć i nic nie przygotowałem. Generalnie w wielkim skrócie coś tam między nami jest, no bo jest już od dłuższego czasu.
Montaż żywo, tak.
Po prostu
Wiemy.
presja społeczeństwa też jest duża.
presja ludzi jest przytłaczająca.
Mam trochę takie poczucie, że wy sami chcecie to napędzać i wy sami to napędzacie i wy dobrze wiecie, że to też ludzi
Tak.
W internecie?
napędza i to dobrze.
Nie, a właśnie jakby ja, słuchaj, no nie ograniczę kontaktu z Lexy, dlatego że nie chcę, żeby ludzie spekulowali.
Ja krzyczę? No, to chyba krzyku nie słyszałeś. Masz rację, niedźwiedź.
No, jeśli będą chcieli spekulować, to i tak będą spekulowali, ale to, czy publicznie będziemy chcieli powiedzieć, jaka jest, jaka będzie nasza relacja, no to już jest druga kwestia, nie?
No tak, dobrze. Okej, czyli wracając do pytania, chciałbyś być z Lexy, czy nie chciałbyś być z Lexy, ponieważ już coś jest, ale nie wiadomo co, ale może coś z tego wyjdzie, ale Wnioskuję po Twojej odpowiedzi, że chciałbyś być z nią, ale jeszcze nie macie tego sprecyzowanego.
Zobaczymy, co się okaże.
Czy uważasz, że jesteś osobą tolerancyjną? Mam na myśli Twoją też akcję z ubiegłego roku, która gdzieś tam odbiła się strasznie na internecie, w świecie internetu i myślę, że dostałeś wtedy strasznie, strasznie, strasznie po głowie.
A. Mhm. Mhm.
I bardzo się cieszę, że teraz jesteś w tym miejscu i że możesz ze mną rozmawiać i że widzimy ten Twój ogromny
A, czekajcie, usiądę koło nich w sumie. Nie pomyślałam, przecież nie wypada tak, siedzę tak, kurde, trochę nie na miejscu. Usiądę sobie z nimi normalnie, a nie, kurde. Tutaj może, tu gdzie kwiat usiądę, co? Albo za kanapą. O, za kanapą. O, to będzie dobre miejsce, za kanapą. Że tak niby, wiecie, 24H w domu ekipy, schowana za kanapą i oni jeszcze nie wiedzą. Tu jest dobrze, nie? W sumie. Myślicie, że mnie zauważą? Ewentualnie mogę zrobić tak. Jeszcze bardziej. I tu mnie chyba nie zauważą. Czekaj, jeszcze trochę zmniejszę, żeby mnie nie zauważyli, że mogę sobie podsłuchiwać. O! A nie, czekajcie, tu za wersowniczką. O! Tutaj mnie nie zauważą. Tak, to ja jestem tą nową asystentką, no. Poczekaj, jeszcze, nie, jeszcze za dużo. Jeszcze za dużo to jest. O! Idealnie teraz! No ewentualnie, tak jak ty mówisz, że tu za Marcina, ale tak blisko Marcina, blisko faceta to nie mogę, wiesz? Bo potem będą mówić, że wiesz, że mi się podoba.
progres, który przeżyłeś od tamtego momentu.
Mhm.
Jesteś chyba najbardziej świadomy, jaki kiedykolwiek Cię poznałam, więc to też jest ważne, nie?
Mhm. No tak jest.
Jaki Ty możesz porównać te dwa okresy?
To też się wiąże na pewno z tym, że zrezygnowałem ze wszystkich używek i tak dalej, skupiłem się na trochę innych rzeczach, na pracy też i po prostu lepiej mi się żyje. Ja wychodzę z założenia, że
Ej, właśnie, ale nie wiadomo, czy Wersow też ma dzisiaj imieniny. Kiedy ona ma urodziny? Bo imieniny są zawsze pierwsze po urodzinach.
wszystko, co miało miejsce w przeszłości, było po coś i nie żałuję tak na dobrą sprawę niczego, to też mnie miało czegoś nauczyć.
Mhm.
Czy uważam, że oberwało mi się może trochę za bardzo? Nie wiem, być może tak, ale dzięki temu, że gdzieś mi się oberwało, no to miałem później możliwość wyciągnięcia różnych wniosków i teraz tak idę sobie do przodu i naprawdę jest fajnie. Błędów, które popełniam, jestem też świadomy tego, ile pracy trzeba włożyć w to, żeby funkcjonować normalnie i żeby gdzieś tam być, a nie ta <laughs> chmurka tutaj dekoncentruje.
Komórka. Ja tylko stoję Czekam, żeby wybiec, aż będzie chciał się sikać na dywan. Mam nadzieję, że nie. Chodź, chmureczko, chodź.
Czy planujesz znów pojechać do Kenii i...
Tak, to jest właśnie jakby temat, który poruszyłem tutaj przed nagraniem. Wybieram się w lutym prawdopodobnie. Ja sobie obiecałem, że będę w tym miejscu co roku. Nie udało mi się być w zeszłym, no bo jednak mimo wszystko pandemia i tak dalej. Teraz mam już świadomość, jak to można zorganizować tak, żeby było bezpiecznie. Wiadomo, że na pewno będą środowiska, które będą chciały gdzieś mi coś tam zarzucić, wypomnieć i znowu przypomnieć. Ja tam nie jadę po to, żeby komuś coś udowadniać, jadę tam dla
Dokładnie.
Papatki
siebie i też
Jedziesz
kocurek.
dla ludzi, którzy tam są, bo poznałem to życie i ono jest cudowne i piękne i ja zawsze będę powtarzał, że w ogóle to jest najpiękniejsze miejsce, w którym ja byłem.
pomagać. A jakie
Dawid, mówisz tak. Gdyby Mamiko dostała zaproszenie do ekipy, to by brała. I ja ci teraz powiem. Ja, po pierwsze, jestem dużo starsza niż ludzie tam. Nie chciałabym mieszkać na kupie z ekipą żadną. Nawet miałam propozycję dołączenia do jednej ekipy i głównym argumentem na nie było to, że trzeba z taką ekipą mieszkać. Ja nie chciałabym tego, dlatego że jestem w stałym, poważnym związku i uważam, że jestem za stara na to, żeby mieszkać z 15 osobami w domu, więc nie.
Ty chcesz ze mnie zrobić wariatkę? Ty mnie wyrzucasz z własnego domu? Ty draniu, ty ze mnie chcesz zrobić wariatkę?
Żygmunt! Dziękuję Ci za subiczkę, bardzo miło. Mam nadzieję, że z okazji imienin. Dziękuję. No. Więc to, że oglądam ekipę, to nie znaczy, żebym chciała do tej ekipy dołączyć. Oczywiście, kto by nie... Tak naprawdę, każdy myśli, kto by nie chciał dołączyć do ekipy, ale tak się składa, że właśnie wylatujemy do Singapuru i nie planujemy raczej szybko wracać do Polski. Co wiąże się z tym, że no nie dałoby rady mieszkać z ekipą. Chyba że ekipa przeleci do Singapuru i założymy tam nowy dom ekipy. Wujek, jak to słyszysz, zapraszam do Singapuru. Możemy być tam ekipą. Tam będziemy ekipą. Mhm. Chociaż mieszkanie w 15 osób... No. Ale pod odcinek przecież można. Dlatego to jest taka... No, moja taka tutaj ciekawostka ode mnie.
jest Twoje ulubione miejsce, do którego jak na przykład sobie tak pomyślisz, gdzie uciekasz, żeby pomyśleć, żeby pobyć sam ze sobą, to jakie to miejsce jest?
To właśnie Kenia jest.
Tak?
Tak, to jest właśnie Kenia.
Jezus, grzeczna ekipę?
Ciekawe, że poruszyłaś ten temat.
Nie wiem.
Ja miałem takie poczucie, że chciałbym gdzieś uciec bardzo długi czas, że tutaj mam jednak ze sobą, niosę na plecach trochę syfu, ciężko mi się go będzie pozbyć, chciałbym uciec po prostu i go tutaj zostawić, ale okazało się, że można inaczej i to tak trochę wyszło przez przypadek, trochę gdzieś tam chyba dostałem kopniaka od szczęścia.
Normalne, oni też są normalni. Dobra. O, chyba żebyśmy tak, dojeżdżali do jednego domu, tak nagrywać, to jestem za.
No i jest całkiem nieźle mi tutaj, więc zobaczymy, co będzie.
O, tak, niedźwiedź.
Miałbyś powiedzieć, czy to prawda, że internet Cię zmienił jako człowieka I czy bardzo demoralizuje jakby to, kim jesteśmy na początku, a kim stajemy się po tych kilku latach udzielania się w internecie?
No internet niewątpliwie ma ogromny wpływ na to, kim jesteśmy, jak się zachowujemy. Nie chcę tutaj zbyt szeroko się wypowiedzieć w tym temacie, natomiast no to widać chociażby po Stewarcie, tak, który już w internecie nie funkcjonuje, bo w pewnym momencie tak go to wszystko przytłoczyło, że sobie nie poradził z tym.
Dzięki, Jula, jesteś kochana, pozdrawiam cię.
Jest mu gdzieś tam chyba teraz lepiej, z tego co wiem, więc z nimi to oceniać, niech sobie tak robi.
Dobranoc. Też mam taką nadzieję.
Natomiast tu rzeczywiście trzeba, i ty chyba też już tego doświadczyłaś, trzeba mieć mocne nerwy i naprawdę silną psychikę, żeby przetrwać niektóre rzeczy.
I dzisiaj nie siedzimy do rana jak coś. Tak myślę, do 3:00 myślę, dzisiaj siedzimy.
Tak.
Natomiast wiesz, no, ja się śmieję, to jest to, co powiedział Sylwester Wardęga kiedyś o mnie, że Marcin Dubiel jest kurwa niezniszczalny.
Niezniszczalny, ale serio, to mówią wszyscy.
I <clears throat> co jest śmieszniejsze, to było w ogóle jakoś zaraz po powrocie z Kenii, ja sobie 2 dni wcześniej powiedziałem dokładnie to samo, dlatego że co może mnie dotknąć w tej chwili, wiesz, o co chodzi?
Nie, jest zmiana planu jednak do 3:00.
Ja nie chcę absolutnie stawiać się w roli ofiary, bo nie dlatego o tym mówię, ale tysiące osób gdzieś tam nazwało mnie rasistą.
Niestety, plany się zmieniły.
Mam już nawet za sobą historie takie, że strzelali do mnie, że do mnie strzelano, więc naprawdę trochę tego wszystkiego przeżyłem.
O Boże.
I co mnie może zniszczyć? Nie, no nie ma takiej rzeczy.
A masz teraz kontakt ze Stewartem?
I tak i nie. Mieliśmy bardzo dobry kontakt od początku do w sumie, no, przez cały rok.
No, niedźwiedź niestety, ale plany niestety się zmieniły.
Ja mu pomagałem załatwiać różne sprawy, które on musiał sobie uporządkować w życiu.
Bo się nie wyrobiłam ze wszystkim, a muszę się jeszcze pakować dalej, wiesz?
I gdzieś tam wydaje mi się, że wyszło nam to całkiem nieźle.
Niestety.
On też gdzieś tam nawet swojego czasu powiedział mi, że cieszy się, że może na mnie liczyć, ale też w ostatnim czasie doszło tam do lekkiej sprzeczki między nami. Więc jest mi trochę przykro z tego powodu.
Dziękuję, Werka, dziękuję, wszystkiego najlepszego dla ciebie z okazji imienin.
Rozmawialiśmy ostatni raz 2 dni temu, bo złożyłem mu życzenia urodzinowe.
No właśnie nie było cię na publicznych życzeniach urodzinowych.
To jest akurat
Nie, dzisiaj wstałam o
I to jest...
temat, na który ja się nie chcę wypowiadać, dlatego że
11. Albo o 10.
Jak wiemy też nie wszystkie życzenia publiczne są tylko tymi, które muszą być składane publicznie, bo wiadomo, nie wszystkie życzenia muszą być składane publicznie, nie?
jakby... Słuchaj, po pierwsze nikt się do mnie nie odezwał w tym temacie. Nie utożsamiłem się w żaden sposób z tym nowym projektem i nie poparłem go z żadnej strony, wręcz przeciwnie.
Okej.
Gdzieś tam powiedziałem, że zabolał mnie zabieg, który oni gdzieś tam zrobili, uśmiercając mnie w tym trailerze.
Czyli widziałam, nagrałeś o tym nawet osobny film.
Tak, tak. Co też, jak się można domyślać, było powodem sprzeczki między mną a Stewartem lekkiej.
Czyli nie jest prawdą, że to ty współtworzyłeś ten projekt kolejnego Teamu X, czyli tej...
O.
Kolejnego? Nie, absolutnie. To robiła Natalia.
Czyli to...
No, pierwszy tak. Pierwszy organizowaliśmy gdzieś tam wspólnie ze Stewartem. Oczywiście bardziej on i agencja, choć pomysł gdzieś tam pierwotny był nasz wspólny.
Mi się też ten zabieg nie podobał. Uśmiercania.
Tutaj ja już nie miałem nic wspólnego z tym nowym teamem. Byłem proszony o to, żeby pomóc gdzieś tam na początku i miałem zamiar pomóc do momentu, w którym zobaczyłem ten trailer. Popatrz, jak to wygląda z mojej perspektywy. Gdzieś tam oni, nie chcę mówić za dużo, ale oni się gdzieś tam być może sądzą z niektórymi członkami, tak?
Kacja Filip.
Być może z niektórymi jeszcze sprzeczają i na różnych gdzieś tam to etapach jest. Ja zachowałem się fair w stosunku do nich.
Dzięki, Naciusz.
Zakończyliśmy naszą współpracę tak, jak trzeba ją było zakończyć. Nawet działamy Jeszcze na różnych płaszczyznach dalej i mimo tego gdzieś tam
Dalej coś takiego ci zrobili. Mhm.
zostałem potraktowany tak jak reszta, więc to mnie trochę zabolało. Czy boli? Nie, już nie boli. Wiadomo, że pod wpływem emocji też się robi różne rzeczy.
Pamiętam niedźwiedź.
Nie, wiesz, nie powiem teraz, że nie wiem, wspieram ich, liczę na to, że im się uda, bo po prostu raczej są mi obojętni.
Nie ma w ogóle PogChampa teraz? Usunęli?
Oczywiście mam szacunek do Natalii, do wszystkich osób, które gdzieś tam to tworzą i które znam, no bo to są byli moi znajomi, ale ja się skupiam obecnie na sobie i też w ogóle wychodzę z założenia, że jak się skupiasz na sobie i się otaczasz gdzieś tam węższym gronem osób, to wszystko jest łatwiejsze i przyjemniejsze, nie?
Mój PogChamp jest najlepszy z Darnim. Jest. A źle pisałam.
Tak naprawdę wiedziałeś albo dostałeś propozycję, żeby dołączyć do tego drugiego teamu?
Tak, tak. My to na początku myśleliśmy nad tym, żeby to wspólnie zorganizować, natomiast tak długo zwlekano z ruszeniem tego do przodu, że ja stwierdziłem, że muszę się ewakuować i po prostu pomyśleć nad sobą. To się zbiegło z czasem, z tą decyzją o wzięciu udziału w Fejmie, no i tak już
Ewa 300.
A czy twoim zdaniem Stewart jeszcze się ujawni i dołączy do tego kolejnego teamu?
poszło. Ojej, oj, ja myślę, że dołączyć nie dołączy. Ja też Stewart jest skomplikowanym człowiekiem, więc u niego niektóre rzeczy to jest jak sinusoida taka emocjonalna i nie wiadomo, co tam się <laughs> zaraz stanie. Natomiast no, wydaje mi się, że na tyle gdzieś tam mocno dostał w dupę od tego świata, że chyba po prostu tak, woli skupić się na innych rzeczach.
Na razie zostaje na Czy to prawda, że Marcin jesteś wrażliwy?
No, jestem.
I chyba słodko, nie? Chyba fajnie. Dziewczyny lubią wrażliwych chłopców, wiesz, to znaczy, że będziesz miał powodzenie.
Znaczy to ma i swoje wady i zalety, dlatego że ja też jestem bardzo emocjonalny. Trochę już bardziej nad tym panuję, ale wiesz, to jest... Mnie na przykład są w stanie ruszyć nawet jakieś stare pluszaki, które widzę u mamy w domu, jak ją odwiedzam. Bo jestem sentymentalny i gdzieś tam ruszają mnie takie rzeczy, ale...
Czy to prawda, że twoją mamę też po części chcesz zaangażować trochę bardziej w ten świat internetu? Czy jak to jest? Ona cię wspiera w tym, czy...
Nie, nie, nie. Mama to jest taka <laughs> osoba, na którą mogę liczyć, cokolwiek by się nie stało. Oczywiście lubi sobie wypomnieć niektóre rzeczy, ale zawsze gdzieś tam jest przy
Werka wczoraj o to pytałaś, napisz mnie na Instagramie, na streamie nie będę gadała o stanikach, bo panowie młodszego wieku się tutaj uruchomią.
mnie, więc w tych cięższych chwilach szczególnie mnie wspiera i tyle. I to się wiąże też z tym, że gdzieś tam ją pokazuję, bo jak się z nią widzę, jak ją odwiedzam, jak ona przyjeżdża ze mną pogadać i mnie wesprzeć na duchu. Ale nie planuję jej angażować jakoś.
Ale częściej pokazujesz jednak mamę niż tatę. Czy to jest jakaś taka zależność, że masz
Nie wiem, co to za gra, Bartek, w ogóle.
Nie, tata, nie, jakby to są w sumie zupełnie dwie zupełnie różne relacje.
lepszy kontakt z mamą?
Moja relacja z mamą, moja relacja z tatą. To są też zupełnie dwie inne osoby, które swoją drogą są po rozwodzie.
Moje stereotypy? Aha.
Ale tata też jest starszy, nie ma ochoty gdzieś tam się w tym internecie pokazywać, więc tak.
Chociaż ostatnio pokazałeś tatę na pranku, w którym wszyscy widzieli, nawet ja już z dziewczynami rano przy
<laughs>
Niedźwiedź, chyba żartujesz.
śniadaniu gadałam, co się to Marcinowi znowu stało, czemu ma obitą twarz, a to okazało się, że to jest prank i znowu, wiesz, prankujesz wszystkich i sprankowałeś też właśnie swoich rodziców. Czy to prawda, że Heńka zabierasz ze sobą wszędzie? Bo jak wiemy, Heniek jest jednak taką postacią rozpoznawalną i bardzo kojarzoną z tobą.
Mhm. Nie do końca prawda. W większości staram się go mieć ze sobą, natomiast są też sytuacje, w których muszę go gdzieś zostawić. Tak ostatnio mieliśmy w sumie chyba najdłuższą naszą rozłąkę, bo trwała miesiąc.
Ojej.
Przez to, że już bezpośrednio przed walką musiałem go oddać, no bo musiałem się skupić na innych rzeczach. Mama się nim zajęła, później też ja w grudniu dużo pracowałem, nagrywaliśmy filmy, robiliśmy różne ciekawe rzeczy i podróżowaliśmy po Polsce, a mój pies się strasznie boi jeździć.
Wiem, niedźwiedź, było dużo kontrowersji z tym.
Ma taką traumę gdzieś tam sprzed 2 lat, bo jak jeździliśmy kiedyś więcej samochodem, to mieliśmy raz takie gwałtowniejsze hamowanie, po którym on gdzieś tam się odbił od siedzenia, no i powiedzmy nie pała miłością do jazdy samochodem.
Mhm. Aha. Do jazdy. Mimo wszystko wtedy Heńka oddajesz pod dobrą opiekę. Jak wiemy, też Lexi zajmowała się Heńkiem i to też często ostatnio pokazywała na swoich social mediach.
Tak. Tak, ale to było bardziej w okresie, rok temu, w okresie, kiedy ja jeździłem gdzieś tam
Nie, niedźwiedź, zobacz sobie recenzję tych ubrań, są prawie przezroczyste. Więc obczaj sobie na YouTubie, jak laski testują.
codziennie streamowałem, bo on po prostu zostawał z nią w domu.
Pij wodę, prawda?
Ale teraz bym mi go nie zostawił, dlatego że ona ma koty.
A jak sobie tak myślisz z perspektywy czasu, to z tego, co jakby też Lexi opowiadała i z tego, co ty możesz też wyciągnąć jakieś z tego wnioski, to bardzo ją zraniłeś?
A, trolujesz. O Boże.
Jak tak sobie dochodzisz teraz całej prawdy z tamtego okresu?
Tak, i się przyznaję.
Że my byliśmy dwiema zupełnie różnymi osobami.
Hi.
Ja nie będę się wypierał, że nie zrobiłem jej tam gdzieś tam w cudzysłowie krzywdy.
I like.
Bardziej ta krzywda polegała na odrzuceniu, tak?
Yes.
Tak, w sensie nie tyle na odrzuceniu, co na tym, że my nie umieliśmy się dogadać trochę, przez to, że nad nami była agencja, steward i to wszystko było takie przytłaczające.
Yes.
Jak przytłaczała nas cała ta sytuacja, to po prostu moim mechanizmem w cudzysłowie obronnym, chociaż nie chcę się tym usprawiedliwiać, było to, że zacząłem być nieprzyjemny, tak?
Okej.
Żebyśmy się po prostu, nie wiem, czy to tak jakoś podświadomie robiłem. Ją też w pewnym momencie zaczęły boleć niektóre rzeczy i w ciągu ostatniego pół roku, od kiedy się pogodziliśmy, to na dobrą sprawę pokłóciliśmy się raz chyba, z tego co kojarzę, może dwa.
Nic w sumie ciekawego się z tego wywiadu nie dowiedzieliśmy póki co.
Jej nie zaniedbywałaś jak podczas przygotowań do walki, bo widziałam, że też wspierała Cię przy tej walce i też była na Twojej gali, więc też bardzo miła z jej strony.
Co następne oglądamy, kochani?
A czy masz zamiar wystąpić na kolejnej gali?
Nie, na kolejnej nie, ale mam zamiar jeszcze wystąpić. Na pewno do końca przyszłego roku będę miał rewanż z Kacprem.
I czujesz się teraz mocniejszy i chcesz się do tego przygotować? Jak to jest? Bo wiesz, co mnie zastanawia, że mimo tego, że Kacper wygrał, to w internecie wygrałeś Ty.
Nie, no ja...
Jak to możliwe?
Mhm.
Wiesz, o co chodzi?
Trochę też nie spodziewałem się, że wiesz, ludzie generalnie nie lubili Marcina Dubiela, ale okazało
Trąbę, a coś fajnego? Nuda, nie?
Ach, Marcin nic nie powie, bo wszystko, co by było takie mocno, wiecie, juicy, to by wolał na swój kanał. Surfujemy w salonie, trąba, bomba, konkret tam.
Proszę.
Surfowanie w salonie, a wy co, nadal na kanapie leżycie w salonie?